Jeśli oceniamy wpływ wojny w Ukrainie na sytuację gospodarczą w Polsce, musimy pamiętać o punkcie startowym. Ten punkt startowy dla polskiej gospodarki wyznaczony przez aktywność w styczniu i w lutym był bardzo dobry. Mieliśmy dobre dane o produkcji przemysłowej, mieliśmy dobre dane o produkcji budowlano-montażowej, zaskakująco dobre w obu przypadkach. I to sugerowało, że jest duża szansa nawet na pięcioprocentowy wzrost gospodarczy w Polsce w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Potem miała miejsce inwazja rosyjska, potem rozpoczęły się działania wojenne i to oczywiście przyczyniło się do rewizji prognoz, fali rewizji prognoz. Musieliśmy uwzględnić te wydarzenia w naszym nowym scenariuszu. Tutaj absolutnie kluczowe jest założenie dotyczące tego, jak długo ten konflikt będzie trwał, jak długo będzie trwała wojna w Ukrainie. I przyjmujemy założenie, podkreślam, kluczowe dla, dla naszych prognoz, że od trzeciego kwartału tego roku będziemy mieć do czynienia z deeskalacją. Nie przesądzając, w jaki sposób to się rozwinie, przyjmujemy, że jest bardzo wiele stron, które również zaangażowanych w ten konflikt, które nie są zainteresowane tym, żeby on trwał bardzo długo. I dlatego oczekujemy, że w trzecim kwartale tego roku nastąpi już deeskalacja. To jest bardzo ważne, dlatego że to będzie miało wpływ na rynki finansowe. To w zasadzie już ma wpływ na rynki finansowe, dlatego że jeśli popatrzymy na to, jak zmieniał się kurs złotego od tego szczytu, kiedy euro złoty osiągnął pięć, pięć, poziom pięć na początku marca, no to widzimy, że ta deeskalacja w jakimś stopniu już jest wyceniana przez rynek. I to jest pierwsze założenie. Założenie, które też jest kluczowe z punktu widzenia oddziaływania na nastroje, dlatego że jeżeli będziemy mieli do czynienia z deeskalacją, to nastroje w Polsce, mówię o klimacie biznesowym, w szczególności klimacie inwestycyjnym, ale również koniunkturze konsumenckiej, one się poprawią. I to poprawią się znacząco, bo już wiemy, że znacząco się pogorszyły w reakcji na wybuch wojny. To, co jest istotne, to to, że ekspozycja Polski na eksport do tych trzech krajów objętych konfliktem, Ukrainy, Białorusi i Rosji, jest niewielka. To jest poniżej pięciu procent polskiego eksportu. W takiej sytuacji nawet bardzo znaczący spadek tego eksportu, a taki zakładamy, bo zakładamy siedemdziesięcioprocentowy spadek tego eksportu, nawet znaczący spadek tego eksportu nie wytrąca polskiej gospodarki ze wzrostu gospodarczego, z tej ścieżki. Nie spycha polskiej gospodarki z tej ścieżki wzrostu gospodarczego. Tym bardziej, że zakładamy, że jednak dojdzie do geograficznej reorientacji tego eksportu i wiele firm, które do tej pory eksportowały na te rynki, będzie próbować znaleźć inne rynki zbytu i zrobi to skutecznie. To jest pierwszy element, pierwszy kanał oddziaływania. Drugi to jest poprzez niepewność wpływającą na nastroje konsumentów i gotowość do realizacji zakupów, do realizacji konsumpcji. Ten wpływ jest bardzo trudny do uchwycenia, dlatego że my widzieliśmy już ten problem wcześniej, kiedy inflacja szybko rosła, pogarszały się nastroje konsumenckie i nie było jakiegoś znaczącego przełożenia na wydatki gospodarstw domowych. Znaczy z jednej strony gospodarstwa domowe narzekały na wysoką inflację, było to widać w badaniach koniunktury konsumenckiej, a z drugiej strony realizowały wciąż wysokie wydatki konsumpcyjne i ta sprzedaż detaliczna była wysoka. Więc jest pytanie, jak ta podwyższona niepewność wpłynie na konsumpcję. Założyliśmy, że tym takim okresem, w którym ten wpływ będzie relatywnie silny, negatywny wpływ, to będzie drugi kwartał. Ale już widzimy w danych o wysokiej częstotliwości, które zbieramy, które analizujemy, prognozując konsumpcję, że ta konsumpcja może pójść znacząco wyżej. Jak pójdzie znacząco wyżej, to i drugi kwartał będzie wyraźnie lepszy i kolejne kwartały mogą być lepsze. Dlaczego? No, po pierwsze dlatego, że może wystąpić ten mechanizm związany z nieprzenoszeniem tych obaw gospodarstw domowych na ich wydatki. Po drugie, mamy napływ uchodźców. Ten napływ uchodźców jest bardzo duży, to wiemy, i on podbija konsumpcję. On podbija konsumpcję po pierwsze dlatego, że uchodźcy realizują wydatki, no ale przede wszystkim otrzymują wsparcie. Otrzymują wsparcie od goszczących ich Polaków, otrzymują wsparcie od rządu, to wsparcie będzie narastać, więc to będzie czynnik, który nam też podnosi ścieżkę konsumpcji. Więc ona jest niżej, tak czy inaczej, niż w scenariuszu, w którym mieliśmy poprzednio, który nie uwzględniał wpływu wojny, ale tu nie ma jakiegoś dramatycznego spadku. I trzeci kanał, o którym warto powiedzieć, są inwestycje. Tu jest duży problem, dlatego że na razie nie mamy. Mamy tylko, mamy tylko taki, taką, takie jednostkowe informacje płynące od różnych firm. Wiemy, które sektory są najbardziej dotknięte. Wiemy oczywiście, że branża budowlana jest najbardziej dotknięta. To będzie opóźniać projekty inwestycyjne. Nie widzimy na razie jakiejś obniżonej skłonności firm do realizacji projektów inwestycyjnych.
I jednocześnie no, należy się liczyć z tym, że rynek mieszkaniowy przyhamuje trochę mocniej niż żeśmy zakładali, ze względu na niepewność. Mieszkanie jest aktywem, które gospodarstwa domowe rozważają, którego zakup gospodarstwa domowe rozważają w sytuacji, w której wojna toczy się za granicami Polski, generuje niepewność. Część gospodarstw domowych może takie zakupy odkładać. Tym bardziej, że ponad połowa tych zakupów była w ostatnich kwartałach realizowana za gotówkę. To jest ten element, który, który też musimy wziąć pod uwagę. A zatem niższa ścieżka inwestycji, wolniejszy wzrost inwestycji. To jest ten element, który też nam się składa na tę prognozę. Jaki jest łączny efekt? Efekt jest taki, że wzrost gospodarczy w tym roku obniży się do trzech i pół procent i to jest prognoza zrewidowana z czterech i trzech dziesiątych procent. De facto ta rewizja jest głębsza, bo gdyby nie wojna, mielibyśmy prawdopodobnie dynamikę w okolicach pięciu procent, a zatem no, mniej więcej półtora punktu zdejmujemy z tej dynamiki P K B. Natomiast przyszły rok rysuje się w tej sytuacji lepiej, dlatego że będziemy mieć niższą bazę i będziemy mieć kumulację różnego rodzaju impulsów popytowych, ale również podażowych, które będą podbijać wzrost. Jeśli chodzi o impulsy podażowe, no to coraz większy udział uchodźców w rynku pracy. To się będzie dokonywać powoli. Są liczne bariery, bariera językowa, bariera kompetencji, stąd nie będzie takiego silnego przełożenia na, na podaż pracy i na zatrudnienie. Natomiast jeśli chodzi o popyt, to będziemy mieć do czynienia po pierwsze z efektami rozluźnienia fiskalnego, czyli obniżką podatków, mówię o korekcie Polskiego Ładu. Będziemy mieć do czynienia z ożywieniem eksportu, będziemy mieć do czynienia z ożywieniem inwestycji również. To wszystko będzie związane częściowo z, ze zwiększonymi nakładami w Europie na zbrojenia i na transformację energetyczną. Mamy już liczne sygnały, które wskazują na to, że wojna w zasadzie no, w niektórych krajach nawet radykalnie, tak jak w, w Niemczech, te nakłady e, przyspieszy. Czyli ten przyszły rok, on jest dzisiaj lepszy w naszych prognozach niż w, w tym scenariuszu, który nie uwzględniał wojny, bo wtedy mieliśmy prognozę wzrostu poniżej czterech procent.
A
To na razie tylko o wzroście było, nie było inflacji, nie było o stopach.
teraz może ścieżka. Dobrze, to teraz może coś o inflacji i o kursie.
Nie, to teraz już szybko pójdzie, bo tu... A.
No bo o stopach no, cały czas sprawdzam, jeszcze nic nie ma.
Mhm. Jeśli chodzi o kurs walutowy, ten scenariusz deeskalacji, który mamy, to jest scenariusz, w którym w drugiej połowie roku mamy do czynienia z aprecjacją kursu.
No dlatego, że to ryzyko związane z rozlaniem się tego konfliktu, przełożeniem się na polską gospodarkę w większym stopniu niż do tej pory, ono zmaleje. A zatem kurs złotego powinien być mocniejszy w takiej sytuacji i tę aprecjację mamy. Ta aprecjacja już się dokonuje w zasadzie, ona się już dokonuje w, w pierwszych dniach kwietnia dość wyraźnie. Jeżeli, jeżeli nie dojdzie do żadnej, do, do, do eskalacji działań wojennych, to, to sądzę, że złoty już nie będzie podlegał jakiejś znaczącej presji deprecjacyjnej. A zatem ten kurs będzie, będzie się umacniał stopniowo w drugiej połowie roku. Jeśli chodzi o inflację, podnieśliśmy prognozę inflacji. Nasza prognoza inflacji dzisiaj uwzględnia efekt i tych niespodzianek inflacyjnych, które mieliśmy w, na początku roku, uwzględnia wpływ wojny na inflację poprzez ceny surowców, poprzez ceny dóbr pośrednich wykorzystywanych w procesie produkcji, czyli ten impuls kosztowy z tym związany i przede wszystkim uwzględnia scenariusz wyższych cen żywności, dlatego że naszym zdaniem rośnie ryzyko tak zwanej suszy rolniczej ze względu na stosunkowo suche ostatnie tygodnie, niskie opady w ostatnich tygodniach. I to, to są elementy, które bierzemy pod uwagę. W takiej sytuacji ta trajektoria inflacji wygląda tak, że osiąga ona szczyt w czerwcu na poziomie dwanaście i cztery dziesiąte procent i potem stopniowo się obniża. Warto podkreślić, że to jest inflacja, która jest niższa niż byłaby, gdyby nie tarcza antyinflacyjna. Tarcza antyinflacyjna zdjęła z tej inflacji trochę mniej niż trzy punkty procentowe. W naszym scenariuszu zakładamy, że tarcza antyinflacyjna zostanie przedłużona do końca roku, ale nie tylko do końca roku, ona zostanie przedłużona na cały dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, dlatego że rok dwa tysiące dwudziesty trzeci jest rokiem wyborczym i w takiej sytuacji mało prawdopodobne jest, żeby rząd się zdecydował na przywrócenie tych podatków pośrednich, podniesienie stawek podatków pośrednich, przede wszystkim V A T u, co by zaowocowało wzrostem inflacji o trzy punkty procentowe. Dlatego mamy takie założenie, założenie o wydłużeniu tej tarczy, aczkolwiek mimo tego ta inflacja powoli się obniża. W przyszłym roku ukształtuje się na poziomie około sześciu procent i w roku kolejnym, no dopiero wtedy będziemy mieć efekt tarczy, więc nadal będzie podwyższona. To oznacza, że inflacja e, obniży się do poziomu zbliżonego do celu inflacyjnego w naszym scenariuszu dopiero w dwa tysiące dwudziestym piątym roku.